Poczekaj, zdedajmy.
O!
No bo tam muszą trzy osoby wejść. Tam trzy, dwa, jeden. Siemanko, witam.
Przemek, my nie robimy odcinka live'a.
No właśnie. A, trzeba się przywitać.
Uś.
No ale jak nikogo nie ma na live'ie, to, to po co, po co się witać, jak nikogo nie ma na live'ie? Przemek, noż!
Jeszcze przed chwilą się śmialiśmy.
Zaraz leci chwila.
Śmieszną się pisze przez o, a nie omy. Żeby zrobiłeś błąd w
La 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 la.
Czekaj, połącz mnie, bo ja tu muszę widzieć.
Nie wzięłam, mama.
Dobrze, bardzo dobrze. Pięknie.
Poczekajcie. Moja mama w ogóle weszła na tego live'a i powiedziała, że przez, no chłopie, przez przypadek napisałem śmieszny omy zamiast on śmieszną. Nieważne, ale okej. Mm.
Pozdrawiamy, mamy Filipa.
I ktoś ogląda, siema, siema.
Zjeżdżacie, zjeżdżacie na igrzyska.
Piszcie widzowie yy, na czacie. Piszcie widzowie yy, na czacie. Gdzie wy jesteście?
Co ci się stało?
Laty lubi kot.
Gdzie wy jesteście? No żeż Przemek! Ty se jaja robisz. No żeż Przemek!
Jeszcze Przemek zrobił.
Reaguje.
On się zjeżdżali.
Bum, bum. Laty lubi kota.
Filip już prawie leży.
Ja tam cały czas leżę.
I zjadł.
Ja tam cały czas leżę. Ja utknąłem. Ja żyję jakimś cudem, ale utknąłem.
Laty,
Żyje, już dawno cię jak na to rozwalił.
Ja utknąłem. Ja żyję jakimś cudem, ale utknąłem.
Dobra, Przemek, stój na tym, idę go uratować.
laty lubi kota. Papa wiem.
To Filip uważaj, bo nas Przemek będzie trollował.
Ni o. Jopa.
Ja w ogóle nie mogę wejść do góry.
Nie. Andrzej, bo ja chcę to przejeść teraz. Andrzej, pomocy.
Ja w ogóle nie mogę wejść do góry.
Nie pomogę ci, Filipowi mózgu pomaga.
Okej, to ja, to ja sobie pomogę. Klikam to.
Co zrobił Filip?
Sorry, sorry,
Czekaj. Abracadabra.
O dobra, naprawiło się. E, Przemek!
Naprawiło się, bo zdedłem.
O dobra, naprawiło się.
Chłopca, klasa,
E, Przemek!
Filip, się.
eee.
Co się stało?
Wypadłem.
Filip jeszcze żyje.
Dobra, skrzyneczkę otwieram, dajcie mi spokój.
O właśnie, skrzyneczka.
No też nie mogę wstać, tak jak Filip. I wiecie, co mi wypadło ze skrzynki? Ja mi wypadło.
Tak, co moje? Gdzie jest moje?
Wypad... Wypadłem ze skrzynki.
Które moje? Tak, co mi dropło?
Ej, kapelusik taki mi fajny wypadł.
Dawać mnie.
Ej, bo nie wiem, co mi dropło.
Paczkę.
Ej, kapelusik taki mi fajny wypadł.
Czapka rolnika. Mam czapkę rolnika. Mam czapkę tum tum.
Dawać mi pumpusia. Dawać mi ekskluzywnego pumpusia. Ten, co już tam poleciał.
Lotes lubi koty. Papa.
Filip, chodź. Wy, wylecimy w kosmos.
Czekaj.
Aj.
Je, je.
Otwieram skrzyneczkę. Siema widzowie, widzę, że są dwie osoby na live'ie. Siema, siema. Piszcie i subskrybujcie.
Elo. Właśnie, żebyś tak nie reagował, bo będę live'em.
Siema widzowie, widzę, że są dwie osoby na live'ie.
No, to jest prawda.
O, siema Aksalocik, siema.
Laty.
Ej, jo, co mi dropło?
Co?
O, siema Aksalocik, siema.
Klikam E i dzieje się.
Dobra, Filip, ogarniaj szybciej, bo to live ma być. My tu mamy jak prosy.
Oj.
Potknąłem się.
Antek, chcesz Bloxy Cole?
Ile ty tych żubrów masz? No mój poziom wleciał.
Siema, siema widzowie, piszcie i subskrybujcie, piszcie w komentarzach, bo widzę, że są trzy osoby.
To chyba to
Jak się ta gra jest taka? <laughs>
bo się zagada.
Filip,
Ili ma żółty.
Co?
Filip, a co ty zjadłeś? Proszę iść na dół i sobie wziąć czy sałatkę, czy coś, coś zjeść, bo przyjedziesz do domu i głodny.
Moje Teraz na poważnie. Robimy ten poziom.
Na poważnie, na poważnie, dobra.
Halo widzowie, czemu nie piszecie?
Na poważnie.
To jest
No Przemek! A nie, to Elliot.
A nie, ale ja normalnie, jakby ja mam, to jest tak samo, jak, ja, jak my mamy odklejkę na angielskim.
Ej, pomocy, bo ja utknąłem.
Ej, pomocy, bo przez przypadek kliknąłem E.
Ja też lubię kota.
Nie żartuję, ja przez przypadek...
Zdedłem. Aj, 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 już no.
No Przemek!
Ej, ale fajna muzyczka w tle.
No my musimy to przejść! No Przemek, zepchnąłeś mnie!
Zepchnął cię, był, za, był przed tobą niby.
No my musimy to przejść! No Przemek, zepchnąłeś!
Ej, fajna ta muzyczka, pod, pod głośnikiem.
No ludzie! Musimy się wziąć w garść. Dobra, teraz nie spadamy.
A wiecie, co pomiń poziom.
No ludzie!
Nie no, żartuję, to jest za fajne.
Musimy się...
Robimy pierwszy.
Ej, skąd miałeś pomiń? Co?
Elaty lubi to.
No Antek!
No ja.
Ale ja nie mózgu!
Ty, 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 ty.
Przemek, przestań!
No dobra.
Ja cię zaraz blokuję na Discordzie i z Discordzie.
Przemek, bo zaraz nie będziesz z nami robił live'a.
No dobra.
Dzięki, że mnie zepchnąłeś prawie chwilę.
Przemek, bo zaraz nie będziesz z nami robił live'a.
Elaty lubi kot.
Jedziemy!
Elaty lubi kota, pa, para, pa, pa. To zgadł.
<laughs> Ja zdedłem. Przez przypadek na lasera stanąłem.
Elaty.
Te lasery powinny tego zadawać.
Elaty. To co się?
Ja nie zdedłem. Ja się zamroziłem.
A ja zjeżdżałem ze zjeżdżalni.
No ja cię kręcę. Dobra, musimy to wygrać. Bo nam tyle zajmuje to.
Co się teraz dzieje z muzyką?
Nie wiem, zepsuła się. Ty ją zepsułeś.
Miło.
No kurde!
To znowu. To znowu, kurde.
Ej, pomocy!
Możesz! Mam pięć lat. W paski, co?
Mam pięć lat i zesrałam się do wsi.
<laughs>
Jestem Basia, mam pięć lat.
Miśka, te... No kto ciągle umiera?
No ja teraz
No przecież co wy robicie? No kto ciągle umiera? Przemek, jak teraz... <laughs> Ja nie mam siły.
Ale to jest moja wina, że ja się blokuję.
To jest twoja wina, że klikasz cały czas E,
Ale czy to jest moja wina, że ja się cały czas blokuję?
a skaczesz specjalnie do wody i kłamiesz, że się blokujesz.
Bo teraz się blokowałem.
Mhm.
Siema, siema. Czemu, czemu ktoś na naszym live'ie nazywa się dosłownie tak samo jak czajnik?
No to weź go tak nie mów, bo za chwilę ten pójdzie do Filip.
Siema, siema. Czemu, czemu ktoś na naszym live'ie nazywa się dosłownie tak samo jak czajnik?
Żebyś tylko teraz nie spadł. Filip nie spadnie, albo nie spadnie w laser. Nie, proszę nie. Jest! Chodź.
Dobrze, dobrze, Filox.
Jest! I nagle ktoś teraz skacze za
Kolejny poziom.
Trzy minuty.
ten. Ej, dostali.
O, skrzynka.
Case'a dostałem.
Jest! I nagle ktoś teraz skacze za ten.
Proszę, legę, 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 legę.
Ej, dostałem.
To nie jest zwykłe. Ciekawe, czy coś Antkowi dropnie.
Czapka kucharska mi dropła.
I kwiatki. Gdzie są kwiatki?
No to.
O, kwiatki.
Czapka kucharska mi dropła.
Chodźmy robić poziom. Dobra, bardziej, bardziej mi się podobały ta czapka roli.
A, dobra. Typ ma po prostu profilowe czajnika.
Ej.
No Przemek!
Ale ja bym tam nie wszedł, bo ja byłem pod tym.
A, dobra.
Ja nie byłem nad tym.
Typ ma po prostu profilowe
Dobra, jakoś to inaczej się powinno zrobić. Zaraz wracam.
czajnika. Przemek, czemu ty tak masz mało H P?
Albo nie.
Możesz nie ginąć ciągle, Przemek, no.
Dobra, teraz mi się pomyliło. Ej, przepraszam, dobra.
Tobie się ciągle myli.
To się nie powtórzy, to się nie powtórzy.
Przemek, czemu ty tak masz mało H P? Możesz nie ginąć ciągle, Przemek, no.
Teraz czaisz tu. Czaj. Opa!
Tobie się ciągle myli.
Dobra.
Te, teraz, jak ja mam się odmrozić?
No nie wiem, coś ty zrobił.
Antek, jak ja mam się odmrozić?
No już, już cię odmroziłem. Ej, Antek, to ty piszesz na koncie swojej siostry?
Jakoś tak to trzeba zrobić. Możesz skoczyć?
Nie.
Ej, bo ja nie zdedłem. Ej.
Gramy w taką grę na Robloxie. Antek, jak ta gra się nazywa? Bo widzowie się pytają, co to za gra.
Filipa,
Gramy w taką grę na Robloxie. Antek, jak ta gra się nazywa? Antek, jak się nazywa?
Nie wiem.
A, nazywa się nie wiem, dobra. <laughs>
Dobra, ja mogę wyjść i zaczniemy wszystko od nowa.
Nie, nie wychodź.
Czekaj chwilę.
A, nazywa się nie wiem, dobra.
Zobaczymy, co ja tak wygra. A to robi dwa player jakieś kostki. Tam jest jakieś kostki.
No jakieś dwa player kostki, nie wiem, co to jest.
Kostki. Może sprawdzę, że gdzieś będzie nazwa.
No wiem, że jesteś siostrą Antka. No jakieś dwa player kostki, nie wiem, co to jest.
Nie, nie będzie, to nie, nieważne. Nie wiemy.
Wiem, że jesteś siostrą. Skocz tu, Przemek.
No i co zrobić?
No skocz, skocz i się zamruź.
Opa.
Ja zapomniałem powiedzieć, jak przez chwilę jestem off.
Skocz tu, Przemek.
Ej.
Jest!
Jest! Antek, chodź, chodź.
Skocz, skocz i się zamruź.
Antek, chodź, mamy, mamy, mamy.
Dobra.
Jestem!
Jest!
Ja teraz sobie tak skoczę może.
Przemek, przestań no! Bo już mamy to praktycznie zrobione. Jestem! Antek, idziesz? Przemek, przestań no. Przemek, mogę skoczyć do Antka?
Nie. Nie dasz rady.
Tak! Wee.
Nie dasz rady. No to skocz.
Wee. Przemek, mogę skoczyć do Antka? Tak.
Antek. Dobra, nie idę po Antka. Sami zrobimy ten poziom. Ty, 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 ty. Ej, bo teraz będzie najgorzej wrócić. Zdedłem! Antek, a nagrodę sobie odbiorę. Gele, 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 gele. No kurde, rzadkie. Ale nie zwykłe.
Epic! Legendarne! Nie, rzadkie. Już myślałem, że legendarne mi dropło. Rzadkie.
No, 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 mam pomarańczowego bloka.
Fioletowa czapeczka.
Mm, Skibidi parówka, kinder krówka.
Nie, rzadkie. Już myślałem, że legendarne mi dropło.
Tak nie spadłem.
Rzadkie.
Mm, mm, mm,
Fioletowa czapeczka.
Antek, chodź. Tam nie przejdziesz.
mm, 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 mm.
Jezu,
Dobra, ja jestem teraz trochę A F K, bo idę po coś do zjedzenia.
Filip miał najwięcej tych kopców.
Chwilę takie mm. Takie fajne koksiki się teraz przynosi.
Dobra, ja jestem teraz trochę A F K, bo idę po coś do zjedzenia.
Ale nie wiem, co zrobić z tymi pudełkami. Coś tam, coś, coś tam, coś tam. O, dobra. Chodźcie.
Ej, Tomek,
Co?
zobacz sobie moją czapeczkę, taka trochę minecraftowa.
Wierzę, opa. Filip, where are you?
Zostawiamy go.
Ijo, ijo, i, i, ijo, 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 i. No. I am levitation.
Czekaj, czekaj, czekaj.
Opa. Bo sobie się nie da nic zrobić.
O, dobra. Czekaj chwilę.
Zamrażajta się.
Zamrażajka. Czekaj chwilę. Daj. O, dobra. I opa. I opa. I opa. I opa. I opa. I opa. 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 To zamrażajka.
Dobra, jestem.
Chodź tutaj sobie przejście chcesz. My musimy zrobić zam zamrażajka się, bo i damy radę tego przejść.
Dobra, jestem.
Dobra, ja spróbuję.
Zrobimy.
Spróbuj. Ale wiesz, że muszę przejść na tym bloczku.
Zamróź się, Filip.
Filip, wejdź na głowę Antka.
Nie,
Wejdź na głowę Antka.
nie, nie, czekaj, czekaj, idealnie jest. I nara, panowie, zostawiam was.
Nie możesz, bo jesteś zamrażajka.
Mogę.
Elaty, żółwiko, to mi się odwaliło. Zablokowałem się.
Ja mam krowy z Minecrafta.
Elaty, żółwiko. A! Bo się to...
Suń fajta. Tymczasem ten jeden odcinek kiepski. A pocałujta w dupę wójta.
Filip!
<laughs> To nie ja.
To nie ty!
Co ty?
Zamrażajka się.
Czemu, czemu ty się starasz mówić tak samo jak na odcinku z Brookhaven wszystko, dlatego to nie.
To nie ja.
Dobra, nie podoba mi się, nie, nie podoba mi się to, to, to. Ja chcę mojego telefonku.
Bloczkiem. Chodźcie bloczkiem.
Albo nie, ja chcę mojego kolegi.
Chodźcie bloczkiem, bo wam nie zrobię. Opa.
Nieważne.
No bo to ty na mnie skoczyłeś i nie mogłem skoczyć.
Ja cię uduszę po prostu. Uduszę, poszarpuję i pokroję.
Uderz Zamrażajka się.
Wiem, że nie, ale nie, to nie, nie interarra.
No to.
Interarra.
Nie. Ajajaj, to kurde, sorry.
Dobra, już prawie spadłem.
Zamrażajka się ty. Zamrażajka. O kurde, co mi się dzieje?
Zamrażajta, bujajta.
Już zabiję.
Dobra, już prawie spadłem.
Trochę za daleko.
Czemu żeś stracił to pudełko mózgu?
Ej, Przemek, ty musisz się odmrozić i polecieć na to. Albo nie, Antek, dobra.
Ale wiesz, ja tam nie mogę się dostać. Piłek.
Nie, ja, ja z tego wychodzę.
Ej, Przemek, ty musisz się odmrozić i polecieć na to. Albo nie, Antek, dobra.
Dosłownie cały czas przez Filipa odedamy.
Teraz nie, nie przeze mnie.
Przemek, pocałuj ta w dupę wójta ci powie.
<laughs>
A ty masz pomarańczowego tego ludzika, ja też to. Teraz ja...
No Przemek, żeż!
Ja się zaraz gotuję.
Przemek specjalnie spada na bok.
Szybko, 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 szybko! Jest, udało się.
O, gracza.
Zjem
Zjem was rekinem. Taco Tuesday. W ogóle za osiem minut jest event dziewięć dziewięć. Ej, no ja tam nie skoczę, ja widzę.
Ej, no za kilka minut jest event w Steal a Brainrot.
Kto lubi Steal Brainrot mózgu?
No, ale powiedziałeś, że za osiem minut jest w dziewięć dziewięć.
Nie go nie. W ogóle się skończył. Filip, odwróć się.
Przecież ja powiedziałem, że ty Steal Brainrot. I weź Filip tym razem nie rzucaj na złość tego walonego pudełka.
Powiedziałeś w dziewięć dziewięć.
Nie. Przemek.
Muszę kupić Robuxy na prywata.
Dobra. Jest pudełko. Oj. Zamrażajka się. A, zamrażajka się. Zamrażajka. Zamrażajka się. Ja zamrażajka się taka.
Ej, budujecie platforma cały czas.
Ej, bez kitu.
A pocałuj tam dupę wójta.
Ej, Filip, a nie, to ja. Antyk nie, nie był. Zamrażajka, a, dobra, <laughs> no to nic nie widziałem, bo była noc wtedy.
Mózgu! Ty pływać nie potrafisz i do wody skaczesz jeszcze na głęboką wodę od razu.
Muszę kupić Robuxy.
Latyś lubi kota. I pracujesz.
Ostrowiec prędzej je czuje.
A Filip, chodź tu. Filip to bambik, tu się nie ruszy. Trzy ruchy. Bam, pam. Bum. Pam, pam. Au.
O, dobra.
Pocałuj ta Antka w tył kulta.
To miau, miau.
Pocałuj się Anka w tym kujka. No, bardzo dziękuję, Filip.
Aj, mi gatito, miau, miau.
Ale to będą musieli robić widzowie, gdy nie zostawiam suba.
Elaty, lubi kota, to, to. A!
Mózgu!
No żeż...
Ela?
Ej, ale to powiedzcie Forsaken na prywacie zaraz. Się pobawimy.
Patrzcie, zrobię coś fajnego. Elaty lubi kota, pa, pa, pa. Elaty lubi kota.
Przemek. Ja się serio zaraz przyblokuję, ja nie żartuję.
I to jest fajne. Jakie to jest fajne. Poprzednie. Patrzcie, robimy rozdział piąty. Ela też lubi kota. Bum, bum,
Przemek, jeszcze raz coś takiego zrobisz, to ja cię blokuję.
bum. Teraz, teraz to ty, Antek, bo ty pierwszy tam wyleciałeś.
Nie, nie zrzucisz mózgu.
No tak, ja cię zrzuciłem.
Ela też lubi kota. Piąta.
Ty w kapelucie, dziadzie jeden, idźże ty szybciej.
Ela też lubi kota.
Sraj, że ty szybciej, wiesz?
Hejże ho, hejże ho, hejże, hejże, hejże.
Hejże ho, hejże ho, na browarka by się szło. Przemek, nie pchaj mnie.
No tak, ja cię zrzuciłem.
Ej, ty, czekaj, we, weź skocz na ten... Przemek!
Przemek, co ty żeż robisz?
No bo...
Jeszcze raz zginiesz specjalnie.
Wygrać dosłownie.
Ale ja też jest specjalnie, bo nie zablokowałem.
Sraj, że ty szybciej, wiesz? Specjalnie to zrobiłem. Weź go zrzuć.
Ela też lubi kota, pa, para.
Przemek, słuchanie.
A co?
No śpiewam. Dobra, we, weź tam wskocz ktoś i będzie pay to win.
Ja, ja lubię być pay to win.
No wskocz po mnie ktoś na tego młota, no ja pili.
A co się odwaliło?
Przemek.
To teraz nie ja.
No akurat ty co chwilę giniesz, więc znając życie to ty.
To... Antek, to teraz ja, sorry.
To właśnie. Czekajcie chwilę, bo ja robię unboxing.
Ja.
No to cztery litery se wsadź unboxing.
Kurde, żarty, ale nie...
Nie robisz unboxingu. Jak już to będziesz miał niespodziankę, ja P D.
Misia, jedziemy.
Idziemy już? Ty zarezerwowałaś ten przelew?
No. Tak.
A jeszcze.
Ja to ja będę musiał na telefonie, bo jest takie coś.
Chodźcie.
I muszę na tym być. Antek, jadę do domu.
Chodź.
Jak?
Weź pieluszki.
Jak jedziesz do domu?
Jakie ty masz hasło?
Puśćcie to sobie domu.
Jakie ty masz hasło? Bo ja nie wiem.
Ja zrobię, patrzcie.
No znowu marchewka, no.
Antek, ja kończę, bo jadę do domu.
Ja
Jeszcze później zadzwonię, ale jadę na razie do domu.
Dobra. Patrzcie, Antek, patrz.
Zakończ transmisję.